A tutaj kolumna taka jako ciekawostka ZG25C/1. Nie było tego za dużo tak naprawdę w produkcji, nie wyszło tego jakoś masakrycznej ilości, jak chociażby Milton albo Alton lub Altus. Nie są to zbyt popularne kolumny, ale aczkolwiek bardzo fajne, bo dwudrożne i przede wszystkim tutaj głośnik jest niskotonowy. Produkcji oczywiście Tonsil, aczkolwiek ten głośnik różni się tym, że jest na głębokim koszu, kosz 78 mm w porównaniu do 68 czy tam 62, robi to naprawdę inną robotę. Przede wszystkim bas jest głębszy, no jak sam głośnik jest też między innymi głębszy. To jest jeszcze tak naprawdę tutaj, proszę ja was, licencja Pioneera, gdzie została zakupiona bodajże w 71 albo 73 roku na 16 lub 18 różnych gatunków tak naprawdę przetworników elektroakustycznych. No i to jest rozwinięcie między innymi głośnika tego, aczkolwiek tutaj jest pogięta membrana i będę regenerował, bo to są kolumny moje z mojej prywatnej kolekcji. Mam już współczesnej produkcji oczywiście oryginalne od Tonsil, tutaj układy drgające całe. Jak widać koszt nie jest duży, bo 36 zł, a wydaje mi się chwila pracy i pół godzinki dosłownie, czy tam około 40 minut i będzie głośnik wyglądał jak nowy. Mam nadzieję, że też zaskoczę się brzmieniem i jakością tego głośnika, bo jak widać tutaj jest ta membrana zagięta i postanowiłem tak, a nie inaczej sobie to zrobić samemu, bo dla mnie to nie jest problem oczywiście. Cewkę całą wycentruję, cały układ wycentruję, ale oczywiście trzeba stary układ usunąć. Tu mam drugą kolumnę przed sobą, ona wygląda tak. Tak jak mówię, po raz kolejny są to moje prywatne kolumny i postanowiłem w końcu, mając chwilę czasu, naprawić głośniki tak jak być powinny. Tutaj też to wygląda jak wygląda ta membrana z drugiego głośnika. Jakiś czas temu wymieniałem tylko i wyłącznie górne zawieszenie, ale ze względu na to, że są różnego koloru te membrany, postanowiłem cały układ sobie zamówić i wymienić, bo mam dwa takie układy drgające i tak jak mówiłem już wcześniej, to jest niedużo, chwila pracy i już mamy.